No, żeby się dostać do Jezusa, ale nie tego w niebie, tam u góry, no to tutaj ładny kawałek pod górę trzeba pocisnąć. Jak się wjechało, no to teraz trzeba zjechać. Ale po tych płytach betonowych Raczej się nie rozpędzę. Nie ma jak na Słowacji. Wyjechałem właśnie z miejscowości Bobrov i kieruję się w stronę przejścia granicznego i wjeżdżam ponownie do Polski. Zaraz Wam pokażę panoramę z najwyższego punktu. A tam w oddali ta wieża, przy której, obok której przejeżdżałem. Już widać, że pogoda się zmienia powoli. Oho, ale wieje nieźle na boki. Czerwony szlak tędy prowadzi. Na pewno nie G S B, bo bym wiedział. Lodowy wierch, widzicie? Majestatycznie stąd wygląda. Już stawy w Ludźmierzu widać. Tak więc za chwilę będę na miejscu.
Pojazd serwisowy. Ciągnik. W tunelu aero. Muszę go wyprzedzić. W tym momencie wjeżdżam ponownie na ścieżkę. Dzisiaj właśnie tędy wyjeżdżałem na wycieczkę i zostało mi jakieś trzy kilometry do domu. Zrobiłem sto siedem, czyli będzie sto dziesięć kilometrów, tysiąc dwieście w pionie, a cała ta impreza trwała około pięciu godzin. Tak więc ja Was serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że wycieczka się podobała. No i co? I do następnego razu. Trzymajcie się zdrowo, z górskim hej.